Siema ludzie, przepraszam was bardzo, ale to bardzo, że tak długo nie nagrywam, ale może jakoś wam to wynagrodzę nagrywając Roblox. Tak, Roblox. No i pokażę wam dzisiaj, jak w F N F and Mod Animations i General Ragdoll House latać. Nauczę was tam latać. A w tej oto gierce F N F and Mod Animations pokażę wam, jak znaleźć kilka ostatnio dodanych skinów. Dobra, zacznijmy tutaj. Ja, ja się modlę, żeby tutaj nie było teraz metro, bo tam się latać nie da. <clears throat> Dobra, poczekajmy. X D, na serwerze są tylko trzy osoby. Eee, dobra. O, wiem. Weźmiemy szybę. Tylko najpierw ją wybijmy. No dobra, wybiliśmy szybę. <laughs> X D. Weźmy tylko jakiś większy kawałek. X D, tutaj się same szyby wybijają. Dobra, z szyb nie będziemy korzystać. O! A nie, drabina jest za duża. Przepraszam. Dobra, drzwi, drzwi. Nice, na drzwiach da się latać. Patrzcie, wystarczy po prostu ciągle skakać, a to będzie was niosło w górę. Można też na tym chodzić w powietrzu. No i tak właśnie się lata. Aha. Dobra, czyli teraz wiemy, że na automacie nie da się latać. To może już wyjdźmy z tej chol-, z tej chorej gry. No dobra, teraz F N F and Mod Animations. Tak jak wam obiecałem, pokażę wam, jak tu zdobyć kilka skinów. <clears throat> Play. Oczywiście ja w pokoju mam strasznie słaby zasięg, no tak jak mówiłem. X D. Jezu, ja się zaciąłem, a gracze wyglądają tak, jak wyglądają. Dobra, wyjdźmy i wejdźmy jeszcze raz. Jezus, dlaczego ja w pokoju mam takie beznadziejne Wi-Fi? Dobra, przepraszam was bardzo na chwilkę.
Nagrane?
Cicho, mama, ja wyszedłem, żeby złapać Wi-Fi. A u mnie w pokoju w ogóle nie działa.
Jeszcze nagrywasz?
Tak, jeszcze nagrywam, tylko wyszedłem, żeby złapać Wi-Fi.
No tak.
Bardzo was przepraszam, ale no... Mieliśmy mały problem, co to za tutaj kulka. Co to za kulka? O ta. X D, dobra, będziemy... Dobra, musimy z tym jakoś żyć. Okej, chodźcie teraz za mną. Na początek pokażę wam, jak latać. Potrze- Żeby to zrobić, musicie wziąć animację G F i ciągle to, i ciągle ją klikać ze skakaniem. A nie, chyba usunęli to. A nie. Patrzcie, gdzie ja jestem. O Jezu. I można też w ten sposób zcheatować grę, żeby chodzić tak jak G F siedzi na głośnikach. Dobra. No. I teraz idziemy po skina Huggy Wuggy. Huggy Wuggy jest no niezbyt dobrze ukryty. Trzeba na to wejść. I wtedy go będziecie mieli. E, o, o tam. O tutaj, widzicie, tam przy moście macie impostora. Teraz idziemy po myszkę Miki, która jest na placu zabaw. Jezus Maria, ale u was to niebo wygląda. Przepraszam, że taka słaba. A, czekajcie. No, zobaczcie. O Jezus Maria, już wyszedłem z tego. Patrzcie, tutaj macie szczura. Jak na niego wejdziecie, to dostaniecie wtedy Mickey Mouse Avi. O, tutaj macie w ogóle też Stickmana, który dawno już został dodany. Tam macie Littlemana. No i to pff, chyba tyle, co, ile chciałem wam pokazać. Widzimy się w następnym materiale. Siema!